Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj omówimy sobie Gwiezdny Szlak, drugi przerywnik. Drugi przerywnik w odróżnieniu do pierwszego ma 30 poziomów, czyli dwa razy więcej. Ma też nagrody, które są nowe, ale i też takie, które się powtarzają. Ku naszemu zdziwieniu wśród nagród znalazła się forma Umbra, jak i Arkanum Pobudzenia, czyli dość rzadkie i też drogie rzeczy. Również Syandana Saturna 6, jak i zestaw pancerza Saturn 6, czyli coś dla tych, którym nie udało się tego zdobyć w pierwszej serii Gwiezdnego Szlaku. I teraz trochę takich ważniejszych rzeczy, czyli wprowadzone zmiany. Usunięto wyzwanie polegające na ozdobieniu broni modułowej. Zmniejszono wyzwania wymagające trzech form do jednej. Zmniejszono również wyzwania wymagające zabójstw trzech widm ze Srebrzystego Gaju również do jednego. Kuwa jest teraz dostępna zawsze w ofertach Nory, a zmiany drugiego przerywnika zawierają 30 rang, w tym 30 dodatkowych prestiżowych rang opartych na pierwszej i drugiej serii. Pierwszy przerywnik zawierał 15 rang bez prestiżowych wersji, ale ten już zawiera te 30 prestiżowych rang, tak jak w przypadku normalnych serii. Czyli maksymalny cap levelowy, czyli stopień nagród, jaki możemy osiągnąć, to 60 level, 60 poziom. I za każdy prestiżowy poziom dostajemy po 15 kredytów. I tak aż do 60, między 30 a 60 poziomem. Z racji tego, że jest tutaj aż 30 leveli, 30 poziomów, zdaje mi się, że sam Gwiezdny Szlak, przerywnik drugi, potrwa dużo dłużej niż jego poprzednik, pierwszy przerywnik. Ale to się jeszcze okaże, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym bądź razie mi się to podoba. Więcej nagród, lepsze nagrody, jeżeli chodzi o przerywnik. Także nic, tylko brać się za wykonywanie zadań i zbieranie nagród, odblokowywanie nagród, jak i zbieranie jak największej ilości kredytów, aby wykupić sobie ekstrakt Nitain, ewentualnie kuwę, czy jakieś rzeczy kosmetyczne dla waszych Warframe'ów, ewentualnie Vaubana. Także powodzenia wszystkim. Mało wam Warframe w moim wykonaniu? Chcielibyście ze mną pograć, bądź też pooglądać więcej, dowiedzieć się czegoś, zapytać o coś? To zapraszam na moje codzienne streamy na Twitch TV, zawsze od godziny 18 gram z moimi widzami. Są też codzienne giveawaye, więc można coś wygrać. Warto również odwiedzić opis tego materiału, znajdziecie tam przydatne linki do wiki, forum, moich kont społecznościowych, a nawet i giveawaye. Posiadacie wiedzę na temat Warframe? Chcecie się przysłużyć, wspomóc polską społeczność? Zapraszam do wsparcia polskiej wiki Warframe, razem możemy stworzyć kompletną bazę informacji na temat Warframe. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału, pozdrawiam i do zobaczenia na streamach, bądź do usłyszenia w kolejnym filmiku.